Żywot świętego Hieronima, doktora Kościoła. Żył około roku pańskiego 419. Hieronim, jeden z najuczeńszych i najzdolniejszych ojców Kościoła, urodził się w roku 331 w Sydonie, miasteczku południowo-zachodnich Węgier, z rodziców bogatych, którzy go wprawdzie wychowywali po chrześcijańsku, ale mimo to chrzest jego odkładali od roku do roku. Żywy i ciekawy chłopczyk, wyuczywszy się w kraju rodzinnym początków nauk, posłany został do Rzymu, aby uzupełnić swe wykształcenie. Tam oddał się z jak największym zapałem studiom klasycznych autorów i mówców, obeznał się z matematyką i filozofią i zebrał ze znacznym kosztem i mozołem niemałą bibliotekę. Jako nieochrzczonemu nie wolno było uczestniczyć w katolickim nabożeństwie, mimo to modlił się co niedzielę nad grobami apostołów i w katakombach świętych męczenników. Wpływ jednakże pogańskich dzieł i nauczycieli tak potężnie na niego podziałał, że przeważyła w nim pycha i pokusy zmysłowości, puścił się więc na ślizgłą drogę i upadł. Przejęty żalem i skruchą, pisał później: Wynoszę czystość pod niebiosa, ale nie dlatego, iżbym ją posiadał, lecz dlatego, że dziwię się, iż jej nie posiadam. Chwalić w innych to, czego nam brak, jest szczerem, ale zawstydzającym zeznaniem. Jestem synem marnotrawnym, który zmarnował ojcowiznę. Niestety, jeszcze się nie upokorzyłem przed Ojcem Przedwiecznym, jeszcze nie zacząłem odganiać od siebie pokus i ponęt zmysłowych rozkoszy. Po ukończeniu nauk zwiedzał sale sądowe, aby słuchać mów adwokatów, wkrótce jednakże przesycił się widokiem występujących przed kratkami zdrożności i nędzy i wyjechał z Rzymu, aby poznać najsłynniejszych mędrców Galii i słuchać ich wykładów. Dłuższy czas zabawił w Trewirze, tu powziął stanowczy zamiar poświęcenia się Bogu, począł grzechy popełnione odpokutowywać kaźnią ciała, zatapiać się w piśmie św. I pośpieszył do Rzymu, aby przyjąć chrzest święty. Jadąc przez Grecję, zatrzymał się w Akwilei, dostał się w grono znamienitych i świętobliwych mężów, którzy się wzajemnie zachęcali do pobożności i nauki i zawarł z tym chórem aniołów jak najściślejszą przyjaźń.
Niezadługo jednak musiał się z nimi rozstać, ogłosiwszy bowiem dziełko, piętnujące okrucieństwo wyższego urzędnika, który wydał niesprawiedliwy wyrok śmierci, naraził się na jego prześladowanie i musiał uciekać. Wsiadłszy tedy na okręt, zabrał ze sobą trzech przyjaciół i księgi, wylądował w Tracyi, przeszedł Azję Mniejszą, a dotarłszy do syryjskiej Antiochii, popadł w chorobę i stracił przez śmierć obydwóch najlepszych przyjaciół, których nazywał swemi oczyma. Tu zabawił lat dwa, chodził na naukę do Apolinarego, biskupa laodycejskiego, słynnego znawcy Pisma Świętego, który później smutną jako kacerz odegrał rolę i zawarł znajomość z innymi uczonymi. Następnie zatopił się w studiach naukowych i pracował bezustannie dzień i noc aż do znużenia, dopóki mu Bóg nie wskazał innej drogi. Miał bowiem sen, który na długi czas stłumił odzywający się w nim pociąg do pogańskich autorów. Śniło mu się, że stoi przed sądem Bożym. Na pytanie, kim jesteś? Odpowiedział, chrześcijaninem jestem. Kłamiesz, rzekł Pan, jesteś wielbicielem Cycerona. Gdzie jest skarb twój, tam jest i serce twoje. Potem odebrał tak srogie plagi, że wybuchnął płaczem i błagał o litość. Gdy się obudził, miał oczy zapłakane, a ciało sińcami okryte. Po owym widzeniu udał się do pustyni Chalcis, zamieszkanej przez cnotliwych zakonników, gdzie oddał się pokucie, zatopił się w Piśmie Świętym i począł się uczyć języka hebrajskiego. Codziennie opłakiwał swe grzechy, mieszkając w ciasnej celi i leżąc na twardej podłodze. Oblicze i ciało jego wychudło od ścisłego postu, gdyż uważał sobie za wielki zbytek jeść coś gotowanego, a zarabiał sobie na utrzymanie wyrabianiem koszyków i pracą w ogrodzie. Mimo to nawiedzały go różne pokusy, stawiając mu przed oczy grzechy dawniej popełnione, rozwiozłe życie po ulicach, teatrach i łaźniach rzymskich. Często się użalał w ten sposób, nie znajdując nigdzie pomocy i spokoju. Rzucałem się do stóp Jezusa, oblewałem je łzami, ocierałem je włosami i umartwiałem krnąbrne i nieposłuszne ciało długotrwałym postem. Niejednokrotnie krzyczałem dzień i noc i ustawicznie uderzałem się w pierś, póki na rozkaz Pana nie wróciła spokojność. Unikałem nawet swej celi, która była świadkiem myśli moich. Rozgniewany tedy na siebie, puszczałem się w głąb pustyni. Dostawszy się w wąwóz lub do jaskini, znów się modliłem i chłostałem ciało, póki burza nie minęła. Bóg jest mym świadkiem, że często po wylaniu strumieni łez, wznosząc oczy ku niebu, mniemałem, iż jestem przeniesiony między zastępy aniołów i uniesiony radością, poczynałem śpiewać. Święty Hieronim.
Około tego czasu powstała w kościele antiochijskim groźna schizma. Czterech biskupów, częścią kacerskich, częścią prawowiernych zaczęło się ubiegać o godność patriarchy, a zakony zaczęły się mieszać w tę sprawę. Sława Hieronima była tak rozgłoszoną, iż nalegano nań, aby wydał wyrok rozstrzygający. Hieronim przybył więc do Antiochii, ale oświadczył, iż rzecz należy przedłożyć prawowitemu sędziemu, to jest papieżowi Damazemu. W roku 379 odebrał święcenia kapłańskie i udał się do Konstantynopola, aby słuchać wykładów tamtejszego patriarchy i słynnego teologa Grzegorza Nazjanzeńskiego, a zarazem wydoskonalić się w języku greckim i filozofii, lecz już w roku 381 powołał go papież Damazy do Rzymu, aby użyć jego nauki i pióra na dobro Kościoła, a tym samym czyniąc go swym sekretarzem. Wszechstronna nauka Hieronima, świętobliwe życie, jakie wiódł w celi klasztornej, przekonywająca wymowa, zjednały mu w Rzymie tak głośne uwielbienie, że wielu widziało w nim następcę sędziwego Damazego. Świadkami jego mądrości i rozległej wiedzy, z jaką tłumaczył i objaśniał słuchaczom Pismo Święte i zalecał życie świętobliwe, jest 12 pań i dziewic najwyższej szlachty rzymskiej, Marcela, Paula, Blezila, Eustochium, Azela, Lea, Pryncypia, Melania, Felicitas, Marcelina, Fabiola i Felicjana, które Kościół czci jako święte. Najdobitniejszym zaś dowodem wymowy, z jaką ustnie i piśmiennie bezwzględnie gromił chciwość, próżność i zamiłowanie wygód u księży i ludu, jest zawziętość i nienawiść jego nieprzyjaciół, którzy oszczerstwem i lżeniem walczyli przeciw zasłużonemu mężowi. Po śmierci papieża, która nastąpiła roku pańskiego 385, zatęsknił Hieronim za cichą samotnością i udał się w towarzystwie kilku przyjaciół do Ziemi Świętej. Tam zwiedził nasamprzód wszystkie miejscowości, o których wspominają dzieje święte, aby je dokładnie obejrzeć i tym sposobem dokładniejszego nabrać wyobrażenia o wypadkach w Ewangelii opowiedzianych. Potem zamieszkał w Betlejem małą chatkę, później osiadł w nowo zbudowanym klasztorze i oddał się modlitwom i naukom. Owoce pracy jego były nadzwyczaj błogie i obfite, przetłumaczył bowiem Pismo Święte Starego Zakonu z języka hebrajskiego na łacinę, dokonał ulepszenia i tłumaczenia tekstu Nowego Testamentu. Wydane przez niego Pismo Święte wywołało jak najżywsze zajęcie całego świata katolickiego, ze wszech stron udawali się do niego listownie mężowie uczeni z zapytaniami, na które wszystkim odpowiadał.
Pismo Święte przez niego wydane nazwano Wulgatą, czyli wszędzie rozpowszechnionym. Sobór Trydencki zadekretował, że jego wydanie Pisma Świętego ma stanowić podstawę publicznych odczytów i wykładów. Oprócz tej olbrzymiej pracy ogłosił nieocenione objaśnienia całego Pisma Świętego, z których wielka ilość zawarta jest w brewiarzu. Nadto wydał wiele pism polemicznych, sporu naukowego, przeciw kacerzom Jowinianowi i Pelagiuszowi, jako też przeciw długoletniemu przyjacielowi Rufinowi. Wrogowie Kościoła, mawiał, są i mymi wrogami, pies szczeka w służbie swego Pana, czemużbym ja nie miał przemawiać w obronie swego Boga? Umierać mogę, milczeć nie umiem. Wszyscy kacerze bali się jego gromkiej mowy i niezłomnej siły ducha, wszyscy prawowierni okazywali mu wdzięczną cześć i uwielbienie. Liczył już lat 85 żywota, gdy szajka kacerzy zapaliła klasztor przez niego zamieszkany, także ledwo uszedł z życiem. Po pożarze wrócił do zgliszcz klasztornych, aby tam oddać się dalszym zajęciom piśmiennym. Obok niestrudzonej pracy autorskiej nie zaniechał ćwiczeń i pokuty, postów, nocnego czuwania, codziennych rozpamiętywań o czterech rzeczach ostatecznych i nie zaniedbywał czci Najśw. Maryi Panny. Czy śpię, czy czuwam, mówi w swych pismach, ciągle brzmi mi w uszach trąba Archanioła, wstawajcie umarli i stawajcie przed sądem Bożym. Po krótkiej chorobie zasnął snem wiecznym 90-letni starzec dnia 30 września roku 419. Zwłoki jego święte przeniesiono do Rzymu i umieszczono w kościele Najświętszej Maryi Panny Większej. Bodaj bowiem który z świętych pańskich bronił tak zwycięsko czystości wiary i niepokalanego dziewictwa Matki Boskiej, jak Hieronim Święty. Modlitwa. Boże, któryś Kościół Twój święty dla wykładu Pisma Świętego w wyznawcy Hieronimie, wielkim mistrzem obdarzyć raczył, spraw, prosimy, abyśmy wsparci jego zasługami, to co on słowem i czynem nauczał, za pomocą Twoją spełniać potrafili. Amen.